Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na sześć odcinków. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, natomiast pięć następnych odcinków będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Zaczynamy! Przypomnijmy sobie, że równanie kierunkowe prostej opisujemy wzorem postaci y to się równa ax plus b. No ten wzór to jest wzór funkcji liniowej, prawda? Więc no już powinniśmy go troszeczkę kojarzyć. Kolejna rzecz. My musimy tutaj wyznaczyć współczynnik a oraz współczynnik b. Współczynnik a możemy wy-, wyznaczyć w bardzo prosty sposób, pamiętając o tym, że współczynnik a określa nam nachylenie prostej do osi x i tangens kąta nachylenia to jest właśnie współczynnik a. Zatem jeśli podany jest kąt sto trzydzieści pięć stopni, to my musimy wyznaczyć wartość tego kąta. Zwracamy uwagę, że kąt jest większy od kąta ostrego, dlatego musimy tutaj go zredukować, a zatem tangens kąta sto trzydzieści pięć stopni przedstawimy jako kąt jeden razy dziewięćdziesiąt stopni plus czterdzieści pięć stopni. Czyli wchodzą nam tutaj wzory redukcyjne. I teraz pamiętajmy, że po pierwsze, ten kąt, kąt sto trzydzieści pięć stopni, znajduje się w drugiej ćwiartce układów współrzędnych. Funkcja tangens w drugiej ćwiartce jest ujemna. Zapisuję znak minus. Następnie, jeśli masz nieparzystą liczbę kątów dziewięćdziesiąt stopni, to funkcja przechodzi w kofunkcję, a zatem dopisuję tutaj kotangens, czyli tangens zmieniam na kotangens i dopisuję kąt czterdzieści pięć stopni. Minus przepisuję. Następnie zaglądam do tablic maturalnych, które można pobrać ze strony C K E i odczytuję, że kotangens kąta czterdzieści pięć stopni ma wartość równą jeden, czyli współczynnik kierunkowy naszej prostej ma wartość równą minus jeden. No więc prosta K ma następujące równanie. Na razie zapiszemy część tego równania. Wstawiam w miejsce literki a minus jeden, czyli otrzymuję minus x plus b. I teraz, żeby odczytać współczynnik b, wystarczy zapamiętać, że jeśli współrzędna x-owa równa się zero, to współrzędna y-owa jest właśnie tym współczynnikiem b, którego szukamy.
B równa się zero, a zatem zapisujemy y to się równa minus x plus zero. Ostatecznie otrzymujemy wzór tej postaci. Y to się równa minus x. Z wyznaczeniem współczynnika b nie zawsze będzie tak prosto, dlatego zalecam, żeby jeszcze z tego zadania rozwiązać co najmniej przykład C, może przykład F. Wiem, że to są odcinki bonusowe, ale no, żeby zostać wspierającym kanał, nie potrzeba zbyt wiele. Popatrz na progi wspierania, wybierz dowolny próg i od razu otrzymujesz dostęp do wszystkich opublikowanych przeze mnie rozwiązań.